Cześć, witamy Was w Centrum Edukacji Ekologicznej, tym razem nietypowo, online. Stęskniliśmy się za Wami, nie widzieliśmy Was już blisko dwa miesiące. Brakuje nam wspólnych lekcji, wspólnych zajęć, dlatego tym razem spotkamy się na zajęciach online o bocianach. Dowiecie się mnóstwo ciekawostek o tych zwierzakach, a później czekamy na Wasze pytania i może informacje z Waszej strony. Bocian przede wszystkim jest ptakiem kojarzonym przez wszystkich. Zapytajcie przedszkolaka, czy wie, jak wygląda bocian. Od razu Wam powie, że ma długi czerwony dziób, długie nogi. No właśnie, i jest biało-czarny bądź czarno-biały. E, Tutaj dylemat. Generalnie bociany biało-czarne, ptaki olbrzymie. Tak naprawdę rozpiętość skrzydeł blisko dwóch metrów. Bardzo silne zwierzęta, z czego słyną polując. Nie zauważamy, ale potrafią nawet upolować zająca. Potrafią bardzo szybko wystartować, potrafią dobrze biegać. Czasami zaskakuje nas to, kiedy nieopatrznie podejrzymy zbyt, podejdziemy zbyt blisko na łące, ale przede wszystkim kojarzymy je wszyscy, bo to ptak polski. Jedna czwarta populacji bocianów gniazduje właśnie u nas w Polsce. Bociany przede wszystkim kojarzą się z wiosną. Zastanawialiście się kiedyś dlaczego? To ptak, który rzeczywiście zwiastuje wiosnę, najradośniejszą z pór roku. Dlatego najczęściej go właśnie zauważamy, gdy wraca do nas. A kiedy wraca? Pierwsze bociany obserwowane są u nas już w połowie marca, choć tak naprawdę większość wraca dopiero w kwietniu. Zastanawiające jest zawsze, czy wracają do tych samych miejsc, czy nie. Zdecydowanie tak, trzymają się swoich obszarów. Zatem bociany, które były u nas w zeszłym roku, wracają na te same tereny, choć w różnym czasie. Okazuje się, że samce pod tym względem są pierwsze. A dlaczego samce wracają pierwsze? No cóż, dla nich olbrzymie zadanie przygotować gniazdo dla samicy. To nie tak łatwo zdobyć samicę. Samica musi wybrać gniazdo, które będzie bezpieczne, w dobrej lokalizacji i co ważne, nie zawsze do tego samego miejsca wraca samica. To ona wybiera sobie ładny dom. W skrócie, im ładniejszy, tym chętniej wybierany przez samicę. Dlatego samiec już od pierwszych dni powrotu zaczyna budować, remontować gniazdo, zaczyna znosić gałązki i przygotowywać swój nowy dom dla partnerki, która, miejmy nadzieję, zechce się zaprosić do jego mieszkania. Gdzie bociany budują gniazda? Najczęściej zauważymy te blisko nas, blisko ludzi. Zatem na słupach energetycznych, na dachach, na kominach, w najróżniejszych miejscach na wysokości. One rzucają nam się w oczy, ale nie zauważamy, że przecież wybierają też drzewa. Wśród gałęzi drzew, choć mało osłoniętych, możemy zauważyć gniazda. Dlaczego tak wysoko? No cóż, bocian jest dużym ptakiem. Żeby wystartować, potrzebuje miejsca. Musi to być miejsce odsłonięte, a wysokość? Wysokość daje możliwość dobrej obserwacji terenu. Dlatego bociany zawsze starają się te miejsca najpierw dobrze wypatrzeć, a dopiero zabrać się za budowę. Czyli gniazdo nie jest nigdy w przypadkowym miejscu.
Niestety ze względu na dużą możliwość budowania gniazd w miejscach, które no już człowiek zbudował, co daje pewną stabilizację bocianom, bociany budują w bardzo niebezpiecznych miejscach również gniazda. Takie, które znajdują się na słupach energetycznych, w pobliżu krzyżujących się linii, niestety bardzo często stają się pułapką, z której młodym bocianom startującym dopiero w nowe życie nie udaje się po prostu przejść. Bocianie gniazda, oprócz tego, że bardzo często zlokalizowane są blisko ludzi, niestety bywają utrapieniem, potrafią ważyć nawet tonę. Najstarsze gniazdo, datowane na czterysta lat, znajdujące się w Niemczech, ważyło ponad tonę. Co to znaczy? Dach, który ma utrzymywać ciężar o takiej masie, niestety zbyt długo nie wytrzyma. Skończyło się niestety tragicznie. Rzeczywiście gniazdo runęło. Bardzo często gniazdo jest nadbudowywane każdego roku. Zatem co roku jest coraz większe, coraz wyższe i coraz cięższe. Bocianie gniazda powinny być przeglądane co pewien czas, by te, które znajdują się blisko domostw, szczególnie na kominach, móc przenosić bądź usuwać ich część, dlatego, by były lżejsze na kolejne lata. Dla bocianów nie zrobi to większej różnicy. One na wiosnę i tak zaczynają budowę na nowo, zaczynają dokładać gałązek, więc nadbudowanie części bocianiego gniazda nie jest dla nich większą, większym problemem, a dla nas będzie bezpieczniejsze. Po powrocie samca w kilka dni, czasami trwa to nawet do miesiąca, wracają samice. I tutaj należałoby przypomnieć, że nie zawsze jak w przysłowiu, to nie jest idealna para. Samice przez okres kilku lat, dwóch, trzech, rzeczywiście potrafią utrzymywać swoje związki z jednym partnerem, ale później następuje zmiana. Bardzo często samice wracają do innych gniazd. Jeśli w poprzednim roku lęgi zostały niewyprowadzone do końca, jeśli maluchy zginęły, samica nie wybierze tego gniazda, wróci do innego. Będzie starała się poszukać bezpieczniejszej lokalizacji, licząc, że w tym roku uda się wyprowadzić lęgi i maluchy wystartują w swoje dorosłe życie. Bocianie zaloty trwają bardzo krótko. Zazwyczaj kilka dni po przylocie samicy następuje złożenie jaj. Zazwyczaj są ich trzy, choć maksymalnie może być aż siedem sztuk. Jaja bocianie są śnieżno-białe. Na początku wielkości dwukrotnie jaja kurzego. Niestety, z biegiem dni jaja zaczynają się brudzić i tuż przed wylęgnięciem ich skorupka jest szaro-brunatna, zabrudzona. Po około trzydziestu dniach z jaj wykluwają się maluchy. Nie tego samego dnia. Długość wyklucia między jednym a drugim pisklakiem to zazwyczaj jeden dzień. Zatem rodzeństwo nie jest bliźniakami, nie są tego samego dnia wyklute. Gdy tylko pierwszy maluch pojawi się w gnieździe, rodzice będą musieli zadbać o to, by dogrzać pozostałe rodzeństwo, jeszcze nie wyklute, ale również by zapewnić pożywienie temu pierwszemu pisklakowi. Zatem od tej chwili zawsze jeden bocian będzie pozostawał w gnieździe, drugi natomiast wyruszy w poszukiwanie pożywienia dla malucha. Ponieważ młode bociany potrzebują dużo pożywienia, rodzice zatem będą mieli od teraz bardzo trudne zadanie, by wykarmić swoją głodną gromadkę. Zatem pojawia się pytanie, co jedzą bociany? I czy przysłowiowa żaba bociania to rzeczywiście ulubione pożywienie?
Jak okazuje się, w okresie wychowywania potomstwa bociany rzeczywiście potrafią skusić się na żabę, choć zdecydowanie nie leży ona w ich menu. Jeśli mają zjeść żabę poza okresem lęgowym, nie są zbytnio zainteresowane. A czym są? Zdecydowanie wolą gryzonie, wolą myszy, wolą upolować jaszczurkę, węża, zapolują również na pisklęta ptaków, które gnieżdżą się na ziemi. Zatem bocian jest typowym drapieżnikiem. Dlatego obserwujemy bociany spacerujące po polach, łąkach, bo tam najłatwiej znaleźć to, co lubią. Najchętniej bociany korzystają z pomocy człowieka. Choć zauważamy, że bardzo często pojawiają się na polach w okresie prac gospodarzy, to zazwyczaj nie myślimy dlaczego. Przede wszystkim maszyny rolnicze działające na polach podczas sianokosów powodują wypłoszenie zwierząt, na które bociany z miłą chęcią zapolują. Jest to ułatwienie zdecydowanie bardzo duże. Dlatego bocian bardzo chętnie będzie spacerował za bronami, będzie spacerował za wszelkim sprzętem, który będzie kosił trawę, bo dzięki temu łatwo będzie mógł zdobyć pożywienie. Jeśli taki sprzęt gospodarczy na przykład zrani zająca, bocian skorzysta z okazji. Bocian jest w stanie również rozczłonkować pożywienie, by później móc je połknąć i zanieść maluchom do gniazda. Zatem ranny zając też może leżeć w menu bociana. Opieka bocianów nad potomstwem to nie tylko poszukiwanie pożywienia. Bardzo często możemy zauważyć samicę rozstawiającą szeroko skrzydła w gnieździe nad potomstwem. Dlaczego? Spójrzmy wówczas na niebo. Czy czasem słońce nie grzeje mocno? Bardzo często tak robią, by ochronić swoje potomstwo przed upałami. Coraz częściej możemy zauważyć, że w naszym klimacie pojawiają się nagłe, silne wichury. Wówczas również dorosłe osobniki chronią maluchy, rozstawiając skrzydła, broniąc swoim ciałem, by maluchy dały radę, by nie wypadły z gniazda. Taka sytuacja pokazuje nam, jak bardzo troszczą się o swoje potomstwo. Po około miesiącu od dnia wyklucia maluchy zaczynają stawać na swoje nogi i wtedy możemy zobaczyć, że rzeczywiście one nie są czerwone, nadal pozostają czarne. Ale ta umiejętność pozwala im na szkolenie chodzenia, podskakiwania, na ćwiczenie równowagi. Będzie to niezbędne w przyszłej nauce latania. Już niedługo na młode bociany po około dwóch tygodniach czeka pierwsza lekcja latania. Jest to bardzo trudna sztuka, bo jak można się domyślić, nauka latania z wysokości pięciu do sześciu metrów, na takiej na jakiej bociany budują bardzo często gniazda, no nie może upadek skończyć się dobrze. Dlatego bociany najpierw muszą, muszą wyćwiczyć swoje mięśnie, nogi do odbicia, by móc ruszyć w tą pierwszą drogę w powietrze. Na początku wygląda ona na podskakiwaniu w gnieździe, rozpościeraniu skrzydeł i machaniu nimi tak, by uczyć się utrzymać równowagę w powietrzu. Zazwyczaj bociany od momentu wyklucia mają tylko trzy miesiące na to, by podrosnąć, nauczyć się latać i zebrać na sejmiki. Od sierpnia bociany zbierają się w duże grupy, liczące nawet kilkadziesiąt osobników, by móc wyruszyć w daleką drogę do Afryki. Młode bociany będą musiały przetrwać bardzo ciężką, długą drogę. Niestety większość z nich zdecyduje się na pozostanie w terenach dużo bliższych niż te, do których powędrują rodzice.
Nie tylko osobniki, które dopiero we wrześniu nabyły umiejętność latania, bądź jeszcze nawet nie wystartowały z gniazda, ale również chore i słabe osobniki nie zdecydują się na lot, który liczy nawet dziesięć tysięcy kilometrów. Takie bociany rzeczywiście zostają w Polsce i możemy obserwować siadające na gnieździe bądź w ich pobliżu jeszcze w październiku czy listopadzie. Instynkt lotu dla bocianów jest bardzo silny. Nawet jeśli w gnieździe zostało potomstwo, rodzice i tak decydują się na wylot do Afryki, nie licząc się w tym momencie, co podzieje, nie, nie. Nie licząc się w tym momencie, co stanie się z potomstwem. Maluchy muszą sobie od tej chwili radzić same. Polskie bociany, jak się okazuje, pokonują najdłuższe trasy. Wybierają drogę wiodącą nad Rumunią, Bułgarią, Turcją i wiodącą wzdłuż rzeki Nil. Dlatego nasze bociany pokonują nawet dziesięć tysięcy kilometrów. Te z Niemiec i Francji wędrują nad Półwyspem Iberyjskim. Wszystkich może dziwić fakt, że nie wybierają krótszej drogi, wiodącej nad morzem. Dlaczego? Bociany latają bardzo dobrze, wysoko, ale nie są w stanie tak długich dystansów pokonać. Dlatego wybierają ciepłe prądy znajdujące się nad lądami. Nad morzami wiatry mamy chłodne, prądy powietrza zimne, które spychają blisko tafli wody. W takiej sytuacji bociany nie dałyby rady przelecieć. Dlatego bociany wybierają zdecydowanie dwie trasy. Życie bocianów możecie obserwować za pomocą kamer umieszczonych w gniazdach. Link do obrazu na żywo znajdziecie w opisie naszego filmu. Dziękujemy Wam za wspólnie spędzony czas, pozwalający lepiej poznać życie bocianów. Już niedługo spotkamy się na kolejnych lekcjach, w których poznacie lepiej otaczającą nas przyrodę.